Czy kiedykolwiek słyszałeś szept nieznanego, ten, który sprawia, że zastanawiamy się, co naprawdę dzieje się po odejściu z tego świata? Nowe dowody na życie po śmierci nie tylko intrygują, obiecują zrewolucjonizować nasze rozumienie istnienia. Wyobraź sobie, że śmierć nie jest końcem, lecz portalem do czegoś większego. W tym filmie zanurzymy się w zaskakujące historie i doświadczenia, które kwestionują wszystko, co wiemy o naszej duchowej podróży. Jeśli to wzbudza Twoją ciekawość, zasubskrybuj teraz kanał i zostaw lajka. Zobaczmy tajemnicę, która może odmienić Twoje spojrzenie na życie i to, co poza nim. Granica między życiem a śmiercią to tajemnica, która intryguje ludzkość od zarania dziejów. Wielu zastanawia się, co naprawdę czeka nas po drugiej stronie. Czy istnieje coś poza tym fizycznym światem, w którym żyjemy? Zaskakujące historie i relacje z doświadczeń z pogranicza śmierci rzucają nowe światło na te odwieczne pytania, kwestionując nasze głęboko zakorzenione przekonania. Te relacje oferują wgląd w możliwy świat poza tym, co widzą nasze oczy, wzbudzając ciekawość i nadzieję. Słuchając opowieści osób, które były na skraju śmierci, jesteśmy zaproszeni do refleksji nad głębszym znaczeniem naszego istnienia. Biblia na przykład oferuje nam wiele fragmentów sugerujących ciągłość życia po śmierci. Jak w Ewangelii Jana, rozdział 11, werset 25, gdzie wspomina się o zmartwychwstaniu i życiu wiecznym. Te biblijne nauki w połączeniu ze współczesnymi świadectwami skłaniają nas do poważnego rozważenia możliwości życia poza życiem. Te narracje nie tylko fascynują, ale także wyzywają nas do ponownego przemyślenia, jak żyjemy nasze codzienne życie. Jeśli wierzymy, że życie trwa, nawet po śmierci, jak to wpłynęłoby na nasze codzienne wybory i działania? Może zaczęlibyśmy bardziej cenić relacje międzyludzkie, współczucie i miłość bliźniego. Ewangelia Mateusza, rozdział 22, werset 39, przypomina nam o znaczeniu miłości bliźniego jak siebie samego, co jest głęboko rezonującym przesłaniem, gdy rozważamy życie po śmierci. Oprócz osobistych relacji, wiele badań naukowych poświęcono badaniu życia po śmierci, starając się zrozumieć, czy istnieje namacalna podstawa dla tych wierzeń. Choć nauka i duchowość często są postrzegane jako odrębne dziedziny, Interesujące jest, jak obie mogą się zbiegać w poszukiwaniu odpowiedzi na to, co dzieje się po śmierci. To poszukiwanie odpowiedzi zaprasza nas do utrzymania otwartego umysłu i eksplorowania możliwości z ciekawością i szacunkiem. Dla wielu idea życia po śmierci jest źródłem pocieszenia i nadziei. Wiedza, że ten świat nie jest końcem, może złagodzić strach przed śmiercią i nadać głębsze znaczenie naszemu istnieniu. Ta perspektywa może przekształcić nasz sposób patrzenia na wyzwania życia, oferując nam duchowy kompas w momentach wątpliwości i niepewności. To tak, jakbyśmy mieli niewidzialnego przewodnika, który prowadzi nas przez burzę życia. Relacja, którą zaraz obejrzysz, porusza te kwestie w sposób angażujący i prowokujący do myślenia. Przedstawione historie nie tylko oświetlają drogę do lepszego zrozumienia tego, co może istnieć poza życiem, ale także inspirują nas do poszukiwania głębszego połączenia z boskością. Każda opowieść to element większej układanki, która wyzywa nas do zobaczenia poza tym, co widzialne i do kwestionowania ograniczeń ludzkiej wiedzy. W miarę jak wkraczamy w ten świat tajemnic i możliwości, jesteśmy zaproszeni do refleksji nad własnymi przekonaniami i doświadczeniami. Czy jesteśmy otwarci na zaakceptowanie tego, czego nie możemy wyjaśnić? Czy jesteśmy gotowi przyjąć nieznane z wiarą i nadzieją? To tylko niektóre z myśli, które będą nam towarzyszyć, gdy zagłębimy się w historię i świadectwa, które na nas czekają. William Peters, pracując jako wolontariusz w hospicjum, doświadczył przeżyć, które zmieniły jego perspektywę na życie i śmierć. Zanurzony w środowisku, gdzie przejście między życiem a śmiercią było stałe, Peters zaczął kwestionować granice materialnego świata. Odkrył, że obok tych, którzy byli w swoich ostatnich chwilach, panowała spokój i zrozumienie, które przekraczały fizyczne ograniczenia. Atmosfera pokoju, niemal namacalna, otaczała tych, którzy mieli odejść. Dzieląc chwilę z pacjentami terminalnymi, Peters zauważył, że wielu z nich opisywało głęboko transformujące doświadczenia. Niektórzy mówili o spotkaniach z zmarłymi bliskimi, inni opisywali wizję jasnych świateł i uczucia bezwarunkowej miłości. Te doświadczenia, często zgodne z opisami biblijnymi, jak w Księdze Objawienia, rozdział 21, werset 4, który mówi o końcu łez i cierpienia, wzmacniały wiarę, że śmierć nie jest końcem, lecz przejściem do czegoś większego. Relacje, które Peters usłyszał, zainspirowały go do poszukiwania głębszego zrozumienia tego, co dzieje się po śmierci. Zaczął czytać teksty duchowe i filozoficzne, które poruszały temat życia po życiu znajdując mądrość w dziełach klasycznych i współczesnych. Książki takie jak Życie po życiu Raymonda Moody'ego i Dowody na życie po śmierci Davida Fontany pomogły mu ukształtować wizję ciągłości świadomości, oferując perspektywy wykraczające poza to, co namacalne. Obcowanie z tymi, którzy byli w swoich ostatnich chwilach, nauczyło także Petersa znaczenia obecności i emocjonalnego wsparcia. Nauczył się, że czasem sam akt bycia obecnym i słuchania może przynieść więcej komfortu niż jakiekolwiek słowo czy gest. To nauka odzwierciedla biblijne przesłanie zawarte w liście do Rzymian, rozdział 12, werset 15, które zaprasza nas do radowania się z tymi, którzy się radują, i płakania z tymi, którzy płaczą, pokazując, że empatia jest jednym z największych darów, jakie możemy komuś dać. Doświadczenie Petersa w hospicjum nie tylko wpłynęło na jego osobiste spojrzenie na życie i śmierć, ale także wpłynęło na jego sposób życia. Zaczął bardziej cenić chwilę prostoty i połączenia z innymi, uznając, że życie jest cenne i ulotne. To przebudzenie zachęciło go do dzielenia się swoimi doświadczeniami i naukami, mając nadzieję inspirować innych do patrzenia na życie przez pryzmat wdzięczności i pokory. Dla tych, którzy pragną zrozumieć więcej na temat życia po śmierci, Peters sugeruje praktykę medytacji i modlitwy jako sposoby na połączenie się z boskością. Wierzy, że wyciszając nasze umysły i otwierając się na duchowość, możemy znaleźć odpowiedzi i wewnętrzny spokój. Te praktyki, w połączeniu z lekturą tekstów świętych i osobistą refleksją, mogą pomóc nam zbudować solidniejszą wiarę i głębsze zrozumienie, co naprawdę znaczy żyć. To, czego Peters doświadczył w hospicjach, jest potężnym przypomnieniem, że życie jest nieustannym cyklem i że nawet w obliczu śmierci istnieje piękno i nadzieja. W miarę jak postępujemy w zrozumieniu tych tajemnic, jesteśmy zaproszeni do refleksji nad własnym życiem i rozważenia, jak możemy żyć bardziej znacząco i pełniej. I tak przygotowujemy się na następny rozdział tego fascynującego tematu. Wpływ doświadczeń z pogranicza śmierci na współczesne zrozumienie duchowości to zjawisko, które zyskuje coraz większą uwagę. Dla wielu te doświadczenia oferują wgląd w boskość, kwestionując tradycyjne pojęcia życia i śmierci. W świecie, gdzie nauka i duchowość często idą odrębnymi ścieżkami, te doświadczenia służą jako most, łącząc obie perspektywy w wspólnej poszukiwaniu odpowiedzi. To rosnące zainteresowanie sugeruje, że jesteśmy w trakcie globalnej transformacji duchowej, Doświadczenia z pogranicza śmierci mają moc redefiniowania osobistej duchowości tych, którzy je przeżyli. Dla wielu te chwile są głębokimi objawieniami, które zmieniają ich fundamentalne przekonania na temat życia i tego, co po nim. Wyłaniają się z tych doświadczeń z nową perspektywą, często przyjmując praktyki duchowe, które wcześniej były nieznane lub zaniedbywane. Przykłady obejmują codzienną medytację, modlitwę kontemplacyjną i dogłębną lekturę tekstów świętych, takich jak Biblia. Poza duchowym wpływem te doświadczenia oferują cenne wglądy dla społeczności naukowej. Badacze analizują relacje z pogranicza śmierci, aby lepiej zrozumieć ludzką świadomość i jej zdolności wykraczające poza fizyczny mózg. To przecięcie nauki i duchowości otwiera nowe drzwi do zrozumienia ludzkiego, sugerując, że świadomość może nie być ograniczona do ciała fizycznego. To skłania nas do ponownego przemyślenia, co naprawdę znaczy być żywym. Dla społeczności religijnych doświadczenia z pogranicza śmierci mogą służyć jako potwierdzenie ich wierzeń dotyczących życia po śmierci. Relacje osób, które widziały lub czuły obecności boskie, wzmacniają narracje zawarte w tekstach świętych, jak w pierwszym liście do Koryntian, rozdział 15, wersety 55 do 57, które mówią o zwycięstwie nad śmiercią. Te świadectwa nie tylko wzmacniają wiarę wierzących, ale także zapraszają sceptyków do ponownego przemyślenia swoich przekonań. Historie z pogranicza śmierci mają również efekt jednoczący, przyciągając ludzi z różnych środowisk i wierzeń do wspólnego dialogu. W świecie często podzielonym przez różnice religijne i kulturowe, te doświadczenia oferują punkt połączenia, który przekracza takie bariery. Przypominają nam o naszej wspólnej ludzkości i uniwersalnym poszukiwaniu znaczenia i celu. To zaproszenie do dialogu i wzajemnego zrozumienia. Dla tych, którzy chcą zgłębić to zjawisko głębiej, dostępna jest obfitość zasobów. Udział w konferencjach na temat duchowości, czytanie książek renomowanych autorów, takich jak Eben Alexander, a nawet medytacja nad własnymi doświadczeniami duchowymi może być wzbogacające. Te działania nie tylko poszerzają nasze zrozumienie, ale także łączą nas z większą społecznością poszukiwaczy duchowych. W miarę jak kontynuujemy naukę z tych doświadczeń, jesteśmy zaproszeni do refleksji nad naszą własną duchowością. Czy jesteśmy otwarci na nowe idee i perspektywy? Czy jesteśmy gotowi szukać prawdy, nawet jeśli wyzywa nasze obecne przekonania? To pytania, które będą nam towarzyszyć, gdy będziemy eksplorować te fascynujące historie z pogranicza śmierci i rozważać ich głębsze znaczenie. Związek między doświadczeniami z pogranicza śmierci a przebudzeniem darów duchowych to fascynująca dziedzina, która intryguje wielu badaczy i duchownych. Ci, którzy przeszli przez doświadczenia z pogranicza śmierci, często relacjonują wzrost intuicji lub percepcji duchowej po swoim powrocie. Opisują uczucie posiadania głębszego połączenia z wszechświatem, często czując większą zdolność do empatii i zrozumienia innych. Te zmiany sugerują, że takie doświadczenia mogą działać jako katalizatory dla przebudzenia ukrytych zdolności. Dla wielu te zdolności manifestują się na różne sposoby, takie jak jasnowidzenie, uzdrawianie duchowe czy wyostrzone poczucie przewidywania. Te transformacje nie tylko wyzywają konwencjonalną logikę, ale także otwierają nowe możliwości dla ludzkiego zrozumienia. To tak, jakby te doświadczenia z pogranicza śmierci były kluczem odblokowującym duchowy potencjał, który zawsze był obecny, ale uśpiony. To zjawisko zaprasza nas do refleksji nad tym, co jeszcze możemy być w stanie osiągnąć, gdy łączymy się z naszą duchową istotą. Przebudzenie darów duchowych po doświadczeniu z pogranicza śmierci rodzi również pytania o naturę świadomości i jej związek z ciałem fizycznym. Relacje o rozszerzonych zdolnościach sugerują, że ludzka świadomość może mieć możliwości, które znacznie przekraczają to, co obecnie rozumiemy. To zjawisko zaprasza zarówno naukowców, jak i duchownych do eksploracji nowych paradygmatów dotyczących umysłu i ducha, otwierając dialog w celu integracji nauki i duchowości w innowacyjny sposób. Tradycje religijne często uznają i celebrują przebudzenie darów duchowych jako znak boskiej łaski. W Biblii na przykład istnieje wiele odniesień do darów duchowych, jak w pierwszym liście do Koryntian, rozdział 12, wersety 7 do 11, gdzie mówi się o różnorodności darów przyznanych przez Ducha. Te dary są postrzegane jako boskie prezenty, przeznaczone nie tylko dla jednostki, ale także dla całej społeczności. To wzmacnia ideę, że doświadczenia z pogranicza śmierci mogą mieć wyższy cel. Dla tych, którzy doświadczają przebudzenia darów duchowych, wyzwaniem może być nauczenie się, jak zintegrować te nowe zdolności w swoim codziennym życiu. Praktyka medytacji, udział w grupach duchowych i studiowanie tekstów świętych mogą oferować wsparcie i wskazówki w tym procesie.
Ponadto znalezienie mentora lub przewodnika duchowego może być nieocenione w zrozumieniu i pełnym rozwinięciu tych darów. To wsparcie może pomóc przekształcić te zdolności w potężne narzędzia do osobistego i duchowego wzrostu. Ci, którzy są świadkami lub słyszą relacje o przebudzeniu darów duchowych, często są inspirowani do poszukiwania głębszego połączenia ze swoją własną duchowością. Te relacje służą jako przypomnienia, że wszyscy posiadamy niewykorzystany duchowy potencjał i że z praktyką i intencją możemy uzyskać dostęp do tych ukrytych zdolności. To przebudzenie nie polega tylko na zdobyciu nowej umiejętności, ale także na pogłębieniu naszego zrozumienia celu i znaczenia naszego życia. W miarę jak eksplorujemy to zjawisko, jesteśmy zachęcani do spojrzenia w głąb siebie i rozważenia, co nas powstrzymuje przed dostępem do naszego pełnego duchowego potencjału. Czy jesteśmy otwarci na akceptację i rozwijanie naszych naturalnych darów? Czy jesteśmy gotowi wyruszyć w podróż samopoznania i duchowego wzrostu? To są pytania, które będą nam towarzyszyć, gdy będziemy kontynuować odkrywanie złożoności doświadczeń z pogranicza śmierci i ich głębokich implikacji duchowych. W miarę jak dochodzimy do końca tej niesamowitej eksploracji tajemnic życia po śmierci, jesteśmy zaproszeni do refleksji nad tym, co naprawdę znaczy żyć. Przedstawione historie i dowody nie są tylko ciekawostkami, są zaproszeniami do ponownego przemyślenia naszych przekonań i przyjęcia możliwości, że istnieje coś więcej poza tym światem. Jaki wpływ ma to na sposób, w jaki żyjemy dzisiaj? Pomyśl o tym, zapraszając nieznane do bycia częścią swojej duchowej podróży. Jeśli ten film poruszył twoje serce, zasubskrybuj, polub i udostępnij, aby więcej osób mogło dołączyć do nas w tej poszukiwaniu odpowiedzi. I nie zapomnij sprawdzić następnego filmu polecanego przez YouTube, który z pewnością wzbogaci jeszcze bardziej twoją wiedzę i rozwój chrześcijański. Do zobaczenia następnym razem i niech pokój oraz mądrość zawsze będą z tobą.